SharpLink stawia na Ethereum, gigantyczny wykup akcji budzi sensację. LayerZero przejmuje Stargate. Nowa era mostów między łańcuchami. Koreański boom na krypto. Młodzi inwestorzy biją rekordy. Burza wokół Aave, Stani Kulechov ucina plotki o WLFI. Meksykański miliarder stawia wszystko na Bitcoina. 80% majątków krypto. Nowe funkcje Ethereum pod lupą. Milionowe straty przez oszustwa z EIP 7702. Elon Musk tworzy Macrohard. Sztuczna inteligencja kontra gigant Microsoft. Trump i WLFI. Miliardy w grze przy debiucie tokenu. Hut 8 inwestuje miliard dolarów. Wielka rewolucja w świecie Bitcoina i sztucznej inteligencji. Wielka akumulacja Bitcoina. BlackRock przejmuje władzę nad rynkiem. Mosaic Alpha. Pomoc dla nowych inwestorów w świecie krypto. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli chcecie się z nami skontaktować, nasz e-mail znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. SharpLink stawia na Ethereum, gigantyczny wykup akcji budzi sensację. SharpLink Gaming ogłosiło potężny program wykupu własnych akcji o wartości 1,5 miliarda dolarów. Ta decyzja wywołała błyskawiczną reakcję rynku. Akcje firmy podskoczyły o 1/10 w zaledwie jeden dzień. Dlaczego to takie istotne? SharpLink posiada ogromne rezerwy w Ethereum i właśnie na nich opiera swoją strategię finansową. Wykup akcji to nie tylko sposób na podniesienie ich wartości, ale także jasny sygnał, że firma wierzy w siłę cyfrowych aktywów. Współprezes spółki, Joseph Chalom, podkreślił, że jeśli cena akcji spadnie poniżej wartości ich zasobów Ethereum, emitowanie nowych udziałów mogłoby osłabić pozycję inwestorów. W takiej sytuacji najlepszym rozwiązaniem jest właśnie wykup akcji. Daje on firmie elastyczność i możliwość szybkiego działania. Ten ruch nie przeszedł bez echa. Wzrost wartości akcji pokazuje, że rynek zareagował bardzo pozytywnie. Program dodatkowo wzmacnia stosunek Ethereum do pojedynczej akcji, co może stać się wzorem dla innych spółek trzymających duże zasoby kryptowalut. Choć regulatorzy i najwięksi komentatorzy rynku na razie milczą. Społeczność odebrała to jako dowód, że cyfrowe aktywa zaczynają odgrywać coraz większą rolę w tradycyjnych finansach. Analitycy podkreślają, że takie działania mogą zmienić sposób, w jaki kolejne firmy będą chronić swoje skarby kryptowalutowe i wykorzystywać je w strategiach biznesowych. SharpLink daje jasny sygnał. Przyszłość finansów instytucjonalnych i kryptowalut jest coraz bardziej spleciona, a Ethereum staje się jednym z jej fundamentów.
LayerZero przejmuje Stargate. Nowa era mostów między łańcuchami. Społeczność Stargate DAO przygniatającą większością głosów poparła przejęcie projektu przez LayerZero. Wartość transakcji to ponad 100 milionów dolarów, a jej kluczowym elementem jest zamiana tokenów Stargate, czyli STG, na natywny token LayerZero o nazwie Zero. To nie tylko zmiana właściciela, to całkowita przebudowa ekosystemu. Token STG zostaje wycofany z użycia, a cała płynność zacznie stopniowo przesuwać się do ZRO. To oznacza poważne przetasowania w rynku, szczególnie że Stargate do tej pory zarządzał aktywami o wartości kilkuset milionów dolarów. Przedstawiciele LayerZero podkreślają, że chcą rozwijać solidne fundamenty Stargate i wynieść interoperacyjność między łańcuchami na jeszcze wyższy poziom. Społeczność przyjęła tę wizję z dużym entuzjazmem, co pokazuje aż 95% poparcie w głosowaniu DAO. Analitycy przewidują, że rynek będzie musiał dostosować się do nowych warunków. W krótkim terminie może to oznaczać wahania płynności i zmianę wartości tokenów, ale w dłuższej perspektywie ZRO może stać się jednym z najważniejszych aktywów w świecie transferów między różnymi blockchainami. Choć regulatorzy jeszcze nie zabrali głosu, historia podobnych fuzji pokazuje, że takie ruchy najpierw wywołują turbulencje, a dopiero później prowadzą do stabilizacji. Wszystko zależy od tego, jak sprawnie zostanie przeprowadzony proces wymiany i jak silne okaże się zaangażowanie społeczności. Jedno jest pewne. Przejęcie Stargate przez LayerZero to moment, który może na nowo zdefiniować rynek interoperacyjności w świecie krypto. Koreański boom na krypto. Młodzi inwestorzy biją rekordy. Największe giełdy kryptowalut w Korei Południowej ujawniły dane, które zaskoczyły nawet doświadczonych analityków. Ponad 10 tysięcy inwestorów zgromadziło majątki przekraczające równowartość setek tysięcy dolarów w cyfrowych aktywach. Średnia wartość portfela tych najbogatszych użytkowników sięga tam kilku milionów, czyli blisko 200 razy więcej niż u przeciętnego inwestora. Co ciekawe, choć liczebnie dominują inwestorzy w wieku około 50 lat, to właśnie młode pokolenie dwudziestolatków może pochwalić się najwyższymi średnimi portfelami. Każdy z nich trzyma w kryptowalutach równowartość prawie 2 milionów dolarów. To pokazuje, że dla młodych Koreańczyków cyfrowe aktywa przestają być spekulacją, a stają się długoterminową inwestycją i alternatywą wobec tradycyjnych form oszczędzania. Na rynku widać też wyraźnego lidera. Giełda Upbit przyciąga aż 3/4 wszystkich najzamożniejszych inwestorów krypto. Jej przewaga wynika z szerokiej oferty tokenów, wysokiego poziomu zabezpieczeń oraz intuicyjnej obsługi. Pozostałe platformy, takie jak Bithumb, Coinone, Korbit czy GoPax, muszą zadowolić się niewielkim udziałem w rynku. Rosnąca liczba dużych graczy pokazuje, że Korea Południowa coraz mocniej zaznacza swoją pozycję jako jeden z najważniejszych rynków krypto w całej Azji. I wszystko wskazuje na to, że to właśnie młode pokolenie inwestorów będzie nadawało ton przyszłości cyfrowych finansów.
Burza wokół Aave, Stani Kulechov ucina plotki o WLFI. Założyciel Aave, Stani Kulechov, oficjalnie potwierdził ważność umów dotyczących propozycji WLFI, kończąc falę spekulacji, które wstrząsnęły rynkiem. Podkreślił, że wszystkie ustalenia zostały zatwierdzone i obustronnie zaakceptowane, a jednocześnie zdementował plotki o rzekomej 7% alokacji tokenów WLFI dla Aave. Niejasności wokół całej sprawy odbiły się na rynku. Cena tokena Aave na chwilę spadła, co pokazało, jak wrażliwi są inwestorzy na plotki i nieprecyzyjne komunikaty. Dopiero jasne oświadczenie Kulechowa uspokoiło sytuację i zatrzymało spadki, co dowodzi, że przejrzystość i szybka reakcja w projektach DeFi mają kluczowe znaczenie. Cała dyskusja dotyczyła nie tylko tokenów, ale także samego procesu zarządzania i komunikacji w zdecentralizowanych organizacjach. Społeczność Aave zwróciła uwagę na to, że brak klarownych informacji prowadzi do zamieszania i podważa zaufanie, nawet jeśli w rzeczywistości formalne ustalenia są zgodne z zasadami. Ta sytuacja pokazała, jak ogromny wpływ na rynki mają zarówno oficjalne decyzje, jak i same pogłoski. Krótkotrwała zmienność cen Aave po raz kolejny udowodniła, że rynek krypto jest niezwykle wrażliwy na każdy sygnał, a jednocześnie potrafi szybko odbić, jeśli pojawi się wiarygodne wyjaśnienie. Eksperci podkreślają, że wydarzenia takie jak to mogą w przyszłości wymusić bardziej rygorystyczne standardy przejrzystości w zarządzaniu projektami DeFi. A dla inwestorów to jasna lekcja. W świecie kryptowalut komunikacja jest równie ważna jak sama technologia. Meksykański miliarder stawia wszystko na bitcoina. 80% majątku w krypto. Ricardo Salinas Pliego, trzeci najbogatszy człowiek w Meksyku i przewodniczący Grupo Salinas, ogłosił, że aż 80% swojego majątku ulokował w bitcoinie. To jeden z największych i najbardziej odważnych kroków, jakie wykonał pojedynczy miliarder w stronę kryptowalut, pokazując bezprecedensową wiarę w cyfrowe aktywa. Salinas już wcześniej inwestował w bitcoina, ale teraz zdecydował się zwiększyć swoje zaangażowanie z 70 do 80% majątku. Jak sam podkreślił, traktuje bitcoina jako prawdziwą wolność i przyszłość pieniądza. W jego ocenie tradycyjne systemy walutowe są wadliwe, a kryptowaluty to rozwiązanie, które pozwoli wyjść poza ich ograniczenia. Tak mocny ruch nie pozostanie bez wpływu na rynek. Analitycy zwracają uwagę, że decyzja miliardera może wzmocnić popyt na bitcoina i zachęcić instytucje oraz innych zamożnych inwestorów do pójścia w jego ślady. To z kolei może przyczynić się do stabilizacji cen oraz dalszej popularyzacji kryptowalut w świecie tradycyjnych finansów. Jednocześnie tak duże skoncentrowanie majątku w jednym aktywie niesie pewne ryzyko.
Salinas nie inwestuje w inne kryptowaluty jak Ethereum, skupiając się wyłącznie na Bitcoinie. W razie poważnych spadków cen jego portfel mógłby mocno ucierpieć. Jednak historycznie takie indywidualne ruchy wielkich inwestorów często zwiastowały rosnące zainteresowanie instytucji i prowadziły do zmian regulacyjnych na rynkach finansowych. Decyzja Salinasa to jasny sygnał. Bitcoin nie jest już postrzegany jedynie jako spekulacja, ale coraz częściej jako fundament nowego systemu finansowego. Nowe funkcje Ethereum pod lupą. Milionowe straty przez oszustwa z EIP 7702. Według raportu serwisu Scam Sniffer, pewien inwestor kryptowalutowy stracił ponad 1,5 miliona dolarów po podpisaniu złośliwych transakcji opartych na nowym standardzie EIP 7702. W wyniku ataku skradziono zarówno tokeny powiązane z Ethereum i Bitcoinem, jak i wiele innych cyfrowych aktywów. EIP 7702 to część niedawnej aktualizacji Ethereum o nazwie Pectra. Wprowadziła ona możliwość wykonywania tzw. transakcji wsadowych, które pozwalają w jednym kroku zrealizować wiele operacji. Choć ta funkcja daje ogromną wygodę użytkownikom, stała się też nowym polem działania dla cyberprzestępców. Mechanizm oszustwa jest sprytny. Ofiara trafia na fałszywy interfejs zdecentralizowanej aplikacji, łudząco podobny do popularnych narzędzi, takich jak Uniswap. Podpisując transakcję, która na pierwszy rzut oka wygląda normalnie, w rzeczywistości zatwierdza szereg ukrytych transferów. To wystarczy, by w kilka sekund konto zostało całkowicie wyczyszczone. Co gorsza, nie jest to jednostkowy przypadek. Tylko w tym tygodniu ujawniono stratę kolejnego miliona dolarów w tokenach i NFT, również z powodu podszywania się pod transakcję Uniswap. Podobne ataki miały miejsce także wcześniej w tym miesiącu. Eksperci ostrzegają, że nowość EIP 7702 sprawia, iż wielu użytkowników nie zdaje sobie jeszcze sprawy z ryzyka. Scam Sniffer apeluje więc o czujność i dokładne sprawdzanie każdej transakcji, zanim zostanie podpisana. To ostrzeżenie pokazuje jasno, innowacje w świecie krypto niosą ze sobą ogromne możliwości, ale i nowe zagrożenia. W tej grze o pieniądze i bezpieczeństwo uwagę trzeba zachować na każdym kroku. Elon Musk tworzy MacroHard. Sztuczna inteligencja kontra gigant Microsoft. Elon Musk znów zaskakuje. Tym razem ogłosił start nowej firmy o nazwie MacroHard, działającej w ramach inicjatywy XAI. Jej celem jest wykorzystanie sztucznej inteligencji do stworzenia alternatywy dla Microsoftu i zrewolucjonizowanie branży oprogramowania. Musk podkreślił, że skoro takie firmy jak Microsoft nie produkują fizycznego sprzętu, to ich działalność można w pełni odtworzyć za pomocą sztucznej inteligencji. Do realizacji planu MacroHard ma wykorzystać modele Grok AI oraz superkomputer Colossus 2. To pokazuje, że nie chodzi tu o zwykły eksperyment, ale o potężną inwestycję technologiczną. Choć na razie nie widać wpływu tej decyzji na rynek kryptowalut, analitycy bacznie obserwują sytuację. Microsoft to firma wyceniana na ponad bilion dolarów, więc sama zapowiedź konkurencji może w przyszłości wstrząsnąć rynkiem oprogramowania. Dla wielu komentatorów Macrohard to sygnał, że Musk chce obniżyć koszty tworzenia oprogramowania i bezpośrednio zagrozić gigantom biznesowym. Nowy projekt przyciągnął już uwagę inżynierów i programistów, którzy chcą dołączyć do zespołu xAI. Ogłoszenie wywołało ogromne poruszenie w mediach społecznościowych i falę memów, co tylko potwierdza, jak duże zainteresowanie wzbudza każdy krok Muska. Na razie trudno przewidzieć, jak potoczy się ta historia. Jedno jest jednak pewne. Jeśli Muskowi uda się wdrożyć swoją wizję, świat oprogramowania może czekać prawdziwa rewolucja. Trump i WLFI. Miliardy w grze przy debiucie tokenów. Świat kryptowalut szykuje się na wielkie otwarcie. Już 1 września projekt World Liberty Financial uwolni część tokenów WLFI dla swoich wczesnych inwestorów. To może wywindować jego wycenę powyżej 40 miliardów dolarów, co uczyniłoby go jednym z największych debiutów w historii branży. Pierwsze rundy sprzedaży tokenów odbywały się po zaledwie ułamkach dolara, co daje początkowym inwestorom ogromną przewagę nad rynkiem. Teraz odblokowane zostanie około 5% całkowitej podaży, a tokeny przydzielone założycielom i doradcom pozostaną zamrożone. Proces uwolnienia odbywa się poprzez specjalną skrzynkę zgodności, czyli tzw. lockbox. Większość inwestorów przechodzi weryfikację automatycznie, choć część napotka dodatkowe wymagania. To ważny element, bo całość projektu oparta jest na Ethereum i od początku stawia na regulacyjną przejrzystość. Tymczasem na największych giełdach futures WLFI zadebiutowało już w okolicach 40 centów za token. Przy pełnej podaży 100 miliardów daje to kapitalizację rzędu ponad 40 miliardów dolarów. Tylko udział rodziny Trumpów poprzez spółkę holdingową DT Marks DeFi wyceniany jest obecnie na 9 miliardów. Sam Donald Trump posiada ponad 15 miliardów tokenów, co w obecnych warunkach przekłada się na 6 miliardów dolarów. Tak ogromne zaangażowanie byłego prezydenta wzbudziło oczywiście kontrowersje polityczne. Opozycja ostrzega przed konfliktem interesów i domaga się ostrzejszych regulacji. Jednak jak dotąd większość proponowanych zabezpieczeń nie trafiła do finalnej wersji prawa o stablecoinach. Zbliżający się debiut WLFI to nie tylko test dla rynku kryptowalut, ale też dla samej polityki. Pokazuje bowiem, jak mocno mogą się przenikać świat finansów i władzy, gdy w grę wchodzą miliardy dolarów oraz przyszłość cyfrowych aktywów. Hut 8 inwestuje miliard dolarów. Wielka rewolucja w świecie bitcoina i sztucznej inteligencji. Jedna z największych firm zajmujących się wydobyciem bitcoina, czyli Hut 8, ogłosiła gigantyczny plan emisji akcji o wartości miliarda dolarów.
To dwa razy więcej niż poprzedni program, który opiewał na pół miliarda. Celem nowego planu jest rozbudowa infrastruktury obliczeniowej i wejście mocniej w obszary sztucznej inteligencji oraz superkomputerów wysokiej wydajności. Prezes firmy Asher Genoot i dyrektor finansowy Sean Glennan podkreślają, że zebrane środki zostaną przeznaczone na zakup aktywów energetycznych, modernizację centrów danych oraz rozwój usług związanych z AI. Jak mówi Genoot, Hut 8 od zawsze wyróżniało się podejściem opartym na energii i innowacji, a teraz firma chce jeszcze wyraźniej podkreślić swój kierunek w stronę przyszłości cyfrowej infrastruktury. Rynek zareagował z dużym zainteresowaniem. W branży kryptowalut od dawna widać trend, w którym wielkie spółki wydobywcze wzmacniają swoje rezerwy i unowocześniają sprzęt właśnie poprzez emisję akcji. Podobną drogą wcześniej szły chociażby Marathon Digital czy Gryphon Digital Mining. Co to oznacza dla Bitcoina? Zwiększenie mocy obliczeniowej i inwestycje w energię mogą wpłynąć na globalny poziom mocy sieciowej, a w konsekwencji na płynność rynku i stabilność całego ekosystemu. Tak duże zmiany mogą też przyciągnąć uwagę regulatorów, którzy z pewnością będą przyglądać się wpływowi tak wielkich inwestycji na gospodarkę i rynek energii. Hut 8 daje jasny sygnał. Górnictwo bitcoina to już nie tylko koparki i serwerownie, ale także zaawansowana infrastruktura cyfrowa, w której sztuczna inteligencja i superkomputery odgrywają coraz większą rolę. Wielka akumulacja bitcoina. BlackRock przejmuje władzę nad rynkiem. W świecie kryptowalut doszło do wydarzenia, które można nazwać historycznym przełomem. Największy zarządca aktywów na świecie, czyli BlackRock, zgromadził w swoim funduszu ETF więcej bitcoinów niż razem wzięte rezerwy giełd Binance i Coinbase. To pokazuje, że krajobraz rynku zmienia się radykalnie z domeny niezależnej społeczności w stronę potężnych instytucji finansowych. Dane opublikowane przez platformę analityczną CryptoQuant jasno pokazują, że wraz z uruchomieniem amerykańskich funduszy ETF w roku 2025 nastąpił gwałtowny skok w strukturze rynku. Fundusz BlackRock o nazwie IBIT zaczął błyskawicznie gromadzić bitcoina i w krótkim czasie przebił rezerwy obu gigantów giełdowych. Tymczasem zasoby Coinbase i Binance od miesięcy stoją w miejscu, a nawet maleją. To nie powolna zmiana, lecz nagłe przetasowanie sił, które pokazało, że kapitał instytucjonalny potrafi jednym ruchem zmienić zasady gry. Skutki dla giełd kryptowalut są widoczne gołym okiem. Bitcoin przenoszony jest z otwartych platform tradingowych do chłodnych portfeli i instytucjonalnych skarbców. Na giełdach maleje więc płynność, a rośnie presja popytowa ze strony ETF-ów. Dla zwykłych traderów oznacza to, że coraz mniej monet jest dostępnych do codziennego handlu, a coraz więcej trafia do długoterminowych rezerw instytucji. Ten tak zwany efekt ETF tworzy podażowy szok, który może jeszcze mocniej wpłynąć na przyszłą cenę bitcoina.
Rynek wyraźnie pokazuje, że teraz to właśnie wielkie instytucje, a nie crypto-native giełdy, siedzą za sterami największego cyfrowego aktywa na świecie. Podsumowując, BlackRock zgromadził większe rezerwy Bitcoina niż Binance i Coinbase razem wzięte. To nie tylko wiadomość, ale także symboliczny moment, w którym widać, że siła przeszła z rąk społeczności kryptowalutowej do instytucji finansowych. Władza nad płynnością i kształtowaniem rynku coraz wyraźniej leży po stronie gigantów z Wall Street. Mosaic Alpha. Pomoc dla nowych inwestorów w świecie krypto. Wejście w świat inwestycji, czy to tradycyjnych finansów, czy kryptowalut, dla początkujących zwykle bywa bardzo trudne. Badania pokazują, że ogromna część nowych graczy traci pieniądze w pierwszym roku swojej przygody. Powód jest prosty. Brak wiedzy, doświadczenia i zrozumienia złożonych mechanizmów rynku. W tradycyjnych finansach problemem są skomplikowane strategie i wahania cen, a w kryptowalutach te trudności są jeszcze większe. Mamy tu bowiem do czynienia z ogromną zmiennością, kwestiami bezpieczeństwa i brakiem wsparcia dla początkujących. Nic dziwnego, że wielu młodych ludzi po pierwszych stratach rezygnuje z dalszych prób. Tutaj na scenę wchodzi Mosaic Alpha, platforma stworzona, aby ułatwić start nowym inwestorom. Zamiast samodzielnie zgłębiać tysiące projektów, początkujący mogą skorzystać z tak zwanych koszyków tokenów tworzonych przez doświadczonych traderów. Dzięki temu wchodzą na rynek z gotowym, zdywersyfikowanym portfelem i jednocześnie uczą się, jak działają strategie profesjonalistów. Mosaic Alpha nie tylko daje dostęp do inwestowania, ale też edukuje. Poprzez projekt Mosaic Academy użytkownicy mogą poznawać podstawy kryptowalut i stopniowo zdobywać wiedzę potrzebną do samodzielnych decyzji. Do tego platforma zapewnia prosty i intuicyjny interfejs, który nie odstrasza nowicjuszy, a jednocześnie zachowuje pełną decentralizację, czyli to użytkownik zawsze kontroluje swoje środki. Bezpieczeństwo też nie zostało pominięte. Do koszyków trafiają wyłącznie sprawdzone kryptowaluty, a całość działa w oparciu o technologię Polkadot, co daje szybsze i tańsze transakcje. Dodatkowo platforma wprowadziła program partnerski, który nagradza za budowanie społeczności i dzielenie się wiedzą. Na przyszłość Mosaic Alpha planuje też wykorzystanie sztucznej inteligencji. Moduł Mosaic Horizon AI ma wspierać zarówno początkujących, jak i zaawansowanych inwestorów, podpowiadając strategię i analizując rynek. Podsumowując, Mosaic Alpha to projekt, który ma jedno główne zadanie: sprawić, by świat kryptowalut nie był już tak onieśmielający dla nowych użytkowników. To połączenie edukacji, prostoty i profesjonalnych narzędzi, które mogą otworzyć drzwi do krypto nawet dla tych, którzy stawiają dopiero pierwsze kroki.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.